Witam Was. Informacja, którą będziemy dzisiaj omawiać, nie odbiła się szerokim echem w mediach. Były wzmianki w niektórych tytułach prasy opiniotwórczej czy prasy branżowej. Też pojawiały się przecieki w mediach społecznościowych. Jednak bardzo dziwne, że media mainstreamowe nie podzieliły się z obywatelami niebywałym sukcesem, jakim skończyła się symulacja cyberataku na system finansowy. Do takiej symulacji doszło na początku grudnia zeszłego roku. Tak więc wyjmujemy foliowe czapeczki, zapraszam do oglądania. Zacznijmy od samej symulacji. Kryptonim Collective Strength, w kupie siła, kolektywna wytrzymałość, kolektywna wytrzymałość. Tak myślę, będzie najbardziej poważnie. Początkowo nasiadówka miała odbyć się w Dubaju, jednak przeniesiono ją do Izraela i koniec końców odbyła się na początku grudnia w Jerozolimie. Zjechali tam przedstawiciele Banku Światowego, ja tutaj muszę sobie przeczytać, Międzynarodowego Funduszu Walutowego, Banku Światowego, Banku Rozrachunków Międzynarodowych, Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Austrii, Szwajcarii, Niemiec, Włoch, Holandii i Tajlandii. Glapiński nie przyjechał, ale no ja myślę, że on miał ważniejsze symulacje tam ze swoimi dwórkami w siedzibie NBP-u, ale bez tego widzimy, że jest to nieprzypadkowe towarzystwo. A teraz jakby miał przebiegać ten cyberatak? Z jednej strony hakierzy wykradli wrażliwe dane różnych instytucji i opublikowali je w internecie. Zaraz potem rozpoczął się skoordynowany atak fake newsami, oczywiście poprzez te straszne media społecznościowe, co wywołało panikę u ludzi, rzucili się do banku, żeby wyjmować depozyty, pieniądze z giełd i tak to tam potem się już potoczyło. Wiadomo, że fundusze inwestycyjne też chciały ten czas przeczekać i wycofały pieniądze. Tak więc no, odbiło się to na kondycji banków. A oprócz tego zaatakowano jeszcze globalny system wymiany walut, także no, sparaliżowane zostały płatności międzynarodowe. Tak jak w evencie 201 starania tych naszych wspaniałych urzędników były przeplatane wprowadzeniem lektora czy wiadomościami serwisów informacyjnych, które pokazywały, co się dzieje na świecie i oni mieli reagować. Tych filmów niestety nie ma, ale wspomina o tym oficjalny portal giełdy amerykańskiej, a także Reuters, czyli możemy założyć, że były takie przebitki, ale jednak nie pokazano prekariatowi z różnych przyczyn. Nie wiem, może ktoś zmazał z dysku twardego, a tak w ogóle to tam nic złego nie było. Ale w każdym razie przytaczają w Reutersie takie zwroty, że te wydarzenia sieją spustoszenie na rynkach finansowych, że banki apelują o awaryjne wsparcie płynności w wielu walutach, aby powstrzymać chaos, gdy konsumenci wycofują swoje pieniądze, tak samo fundusze ograniczają dostęp do płynności i koniec końców banki pozostają w nieładzie i w ruinie. No i tych kilkunastu wspaniałych, na których barkach spoczęła obrona ładu finansowego, radzili, jak sprostać problemom wielopoziomowo. I tak mieliśmy wielostronne, skoordynowane polityki reagowania na kryzys. Chociażby od dania dni wolnym ludziom, no bo i tak w robocie nic by nie zdziałali, sklepy zamknięte. Pożyczki dla ludzi, skoro nie mogą się do swoich kont dostać, może nawet oszczędności by przepadły, karencje w spłacie kredytów, zadłużenia, umowy swap, RPO, a także skoordynowane odejście od walut głównych. I to wszystko trwało 10 dni, jednak oficjele zapowiedzieli, że teraz na żywo to oni, gdyby takiego ataku doszło, no to oni by o wiele szybciej zareagowali. No bo z drugiej strony 10 dni mieliśmy dwutygodniowy lockdown, <laughs> który odbija nam się czkawką do teraz, a takie 10 dni, jeżeli ludzie by siedzieli w domach, to nie musieliby siedzieć w domach, <laughs> chyba żeby się z lockdownem to wszystko nałożyło, ale no właśnie, nic nie kupisz, nie sprzedasz, pieniędzy nie masz, siedzisz w domu i się denerwujesz, czy twoje pieniądze wrócą na konto, jeżeli ktoś oczywiście trzyma pieniądze na koncie, a nie tam w skarpecie czy w kalesonach, prawda? Jak chociażby ja, bo po prostu nie chcę, żeby ktoś tymi pieniędzmi obracał. No i teraz ktoś może sobie pomyśleć, no dobra, to nas przygotowują do tego, że taki atak nastanie i to może jeszcze ktoś będzie próbował pomóc, żeby do czegoś takiego doszło i przejść na nową mądrość etapu. Otóż ja uważam, że nie. Otóż uważam, że przejście na nową mądrość etapu, czyli cyfrowe waluty i zmiana systemu bankowego jest nieunikniona, ale na pewno nie poprzez wywołanie chaosu, na którym stracą najwięksi. Bo ile tutaj można zarobić na produkcji różnych specyfików, maseczek i innych plasterków, no to tutaj jednak najwięcej dostanie duży kapitał. Dostaną ci, którzy żyją ze spekulacji, ci, którzy kreują pieniądze z pieniądza. Tak? Wiadomo, że wszystko się odbije na nas, na prekariacie, ale tutaj, w odróżnieniu od sytuacji, którą mamy teraz, od tego kryzysu, najbardziej stratny byłby duży kapitał. Zresztą takie pójście na hura w stronę cyfrowych walut, bo co? Bo nas zaatakowano i pieniądze zniknęły na jakiś czas z kont, to my jeszcze bardziej pogrążymy się w cyfrowym modelu? No nie, bo ludzie by tego nie zrozumieli. Przejście na cyfrowe waluty jest planowane i ono musi się odbyć w sposób skoordynowany, nie na hura. Tutaj bardziej myślę, że chciano nam przekazać, że no właśnie, że ten system, który mamy teraz, jest niebezpieczny. Gdyby tak rozebrać ten atak na czynniki pierwsze, no to co się rzuca w oczy? Że ludzie zostali zmanipulowani poprzez media społecznościowe, rzucili się do banku, wyciągali pieniądze, czy z giełdy, czy oszczędności z banków i no przez to nastąpił krach finansowy. Więc co? Potrzebna jest większa kontrola informacji. A z drugiej strony system bankowy musi być bardziej chroniony. I tutaj z pomysłami wychodzi Wujaszek Klaus, oczywiście, że tak, i Fundacja Carnegie. O Fundacji Carnegie mówiłem Wam parę odcinków temu, kiedy no to oni zainicjowali transformację branży medycznej, no i przejście do Big Pharmy z rozdrobnionego rynku. No i tutaj proponują, <laughs> jakie reformy wprowadzić, by uszczelnić i zabezpieczyć przede wszystkim dla naszego dobra system bankowy. To jest raport, który traktuje na ten temat. Ja poświęciłem temu zagadnieniu osobny odcinek, ale tutaj wybrałem dla Was fragment, z którego rysuje się, że system bankowy musiałby być spięty z organizacjami państwowymi, a także ze służbami. Państwa mogą poprowadzić odporność systemową swoich sektorów finansowych i wzmocnić swoją zdolność do reagowania na złośliwe zagrożenia, ułatwiając współpracę operacyjną między sektorem usług finansowych, organami finansowymi i krajowymi agencjami cyberbezpieczeństwa i innymi organami rządowymi. Przejście od prostego udostępniania informacji do wspólnej, codziennej współpracy między odpowiednimi interesariuszami. Przejście od wymiany informacji do aktywnej współpracy. Może zbudować pamięć mięśniową niezbędną do skutecznej i terminowej reakcji na złośliwe zagrożenia cybernetyczne. Ta sekcja koncentruje się na konkretnych, innowacyjnych modelach sektora finansowego, które pojawiły się w ostatnich latach, a które można by rozszerzyć, powielić i wzmocnić w ramach tego szerszego nacisku. No bo właśnie, to jest wprowadzenie do całej sekcji raportu, no jak oni by widzieli ten super system bankowo-państwowo cyberbezpieczeństwa i jakieś inne niewymienione tutaj organizacje. No wiadomo, że nie chodzi o straż pożarną. A o tym, że każdy może być słabym ogniwem budującego się systemu, mówi szefowa Cloudflare'a, również u wujaszka Klausa, która no właśnie mówi, że cyberataki, Cloudflare, największa tego typu albo jedna z największych na świecie firm od cyberbezpieczeństwa, również działa nad bezpieczeństwem syp.tv, oczywiście w wersji darmowej. To nie jest problem według niej szefostwa danej firmy, że tylko szefostwa danej firmy, że firma padła ofiarą cyberataku, czy kierownictwa, czy złego szkolenia, czy pracowników, ale każdy obywatel, który ma dostęp do internetu, a nie ma nic wspólnego z tą firmą, może być słabym ogniwem. I zobaczcie, jak ta nowa normalność zmienia podejście do człowieka, Bogu ducha winnego człowieka. Nie przyjmujesz określonych specyfików, jesteś z góry podejrzewany, mimo że jesteś zdrowy, za to, że możesz prątkować, prawda? Teraz w Ameryce wchodzi prawo, że chyba od 2023 roku samochody będą miały zdalne wyłączniki awaryjne na wypadek, gdyby kierowca wsiadł pod wpływem. Czyli już zakładamy, że jesteś pijakiem. Mimo że nigdy nie prowadzisz, mimo że nie pijesz alkoholu, bo po prostu nie możesz, nie lubisz, to i tak system zakłada z góry, że no właśnie, ty możesz na trojtany wsiąść za kółko. No i teraz każdy, nawet waszych rodziców 70-letnich, którzy mają smartfona, będzie się podejrzewało o to, że może się włamać. No oczywiście ewentualnie jego sprzęt zostanie wykorzystany do włamania. A z drugiej strony, jeżeli byłyby to ataki spoza stref wpływów Zachodu, no bo mówimy, że rosyjscy hakerzy, chińscy czy tam północno-koreańscy, no to nie możemy zapominać, że Chiny mają zamknięty internet, możliwość zamknięcia internetu. Rosjanie, co prawda im się to nie udaje, ale od dłuższego czasu pracują nad tym samym, więc no skoro, no jakby na to nie patrzeć, spoglądamy na Azję, to myślę, że mogą też pojawić się pomysły dla bezpieczeństwa systemu bankowego i naszej oszczędności, żeby jednak Europa i Ameryka też miały możliwość odcięcia się od światowego internetu. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną. Zapraszam Was na moje konto na portalu syp.tv od sypywania, gdzie są filmy starsze, których nie ma już ani na YouTubie, ani na CDA. Dziękuję Wam za wsparcie tego kanału, bo wsparciem jest już samo wejście na ten film czy na inne i no, samo to, że pamiętacie o tym, że jest taki kanał i Jest tam sobie taki chłopek, który stoi pod ścianą i różne informacje dla Was wynajduje. Bardzo dziękuję, że jesteście. To bardzo wiele dla mnie znaczy. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.